dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta osiemnaście A. I co ciekawego, kilka tygodni temu leśniczy, pomimo że miał na stanie jeszcze sporą ilość drewna sosnowego, postanowił, tartacznego, postanowił w, w tym wydzieleniu, postanowił jednak wpaść po masę do lasu i dla specjalnie umiłowanego klienta uciąć auto drewna. To jedna z wyciętych wtedy sosen. Proszę zobaczyć, to krok metr od tej sosny. To sosna, którą leśniczy wyznaczył przy trzebieży do wycięcia. Są jeszcze na niej szczątkowe ilości farby. Zdziapał tą farbę, wyciął tą grubszą, ładniejszą, no bo wiadomo, klient był, że tak powiem, nie to że specjalnej troski, ale jakiejś specjalnej wagi. Więc wyciął tam kilka metrów, dziesięć metrów dalej przy drodze leżał samochód albo dwa drewna w pewnym czasie, już od kilku dni czy tygodni leżący, ale trzeba było uciąć czegoś świeżego. No i przejdźmy dalej, zobaczmy, co tutaj dalej leśniczy nakombinował przy tej swojej trzebieży. Tam uciął, jak wiemy, piękną sosnę. Tutaj sytuacja była podobna. Leśniczy uciął tą sosnę, chociaż kilka kroków dalej wyznaczył do wycięcia, tą, tą zostawił. Widać, tamta była ładniejsza. Co ciekawe, to wokoło tej sosny nie ma nic, czyli miała ładnie rozbudowaną koronę. Pewnie była sosną prostą i taką po prostu do ręki, więc została przez leśniczego tutaj wycięta. Tutaj mamy następną sosnę, którą tu leśniczy wyciął znowu w środku, bardzo grubą. Tutaj tą, jak widzimy. I sytuacja podobna. Dokoła tej sosny nie ma nic. Jest ładne, było sobie ładne drzewo. Drzewa tego już nie ma. Jak mówię, ucięte były to na pewne długości, dość grubo ucinane, nawet wtedy, jak nie byłem, to widziałem od wierzchołki. Mam gdzieś film na ten temat. Wierzchołki bardzo długie jeszcze pozostawione, bo tutaj leśniczy ściął sosnę następną. Proszę bardzo, tą tutaj ściął piękną, grubą. Tam dalej jest sosna, którą wyznaczył do wycięcia. Z jakiegoś powodu tamtej nie ściął, wyciął tą. O, powód jest y, kuriozalny, prosty. Po prostu chodziło o y, jakość techniczną tego drzewa, chodziło o masę, o jego urodę. I następna sprawa. Tutaj leśniczy taką przygiętą, przechyloną sosnę zostawił, uciął tą grubą taką właśnie w tym tutaj miejscu, chociaż dosłownie trzy metry dalej wyznaczył tamtą, którą tu widzimy.
Kolejny dowód, że leśniczy do lasu chodzi tylko i wyłącznie po to, żeby uciąć coś super ładnego dla co niektórych super dobrych klientów, kupców. No cóż, to miałem wtedy film z tej, z tych sosen, ale gdzieś tak zeszło mi, nie zamieściłem, teraz trzeba by było szukać, ale jestem tu przy okazji, to sobie wstąpię, zrobię nowy, bo tu filmów to można kręcić całe kilometry, taśmy można kręcić, jak to mówi mój przyjaciel, prawda czasu, prawda ekranu. Taki kiedyś był program w telewizji, też pamiętam takie hece, ale tutaj jak widzimy coś odcięto, zostawiono. No i zwyczaj w tym leśnictwie nie nowy to taki, że taki właśnie wierzchołek tutaj oparł się w ten sposób między drzewami i pozostał. Stoi sobie tutaj, bo nikomu, yy, znaczy nie to, że nie przeszkadza, nikomu nie jest potrzebny, więc niech tak sobie tutaj yy, wisi. Może komu kiedyś na łeb spadnie, może choćby, aby żeby nie mnie, no ale może choćby mnie. Więc idźmy dalej, popatrzmy, co tutaj zostało nabadziewione, nacięte. Kolejna sprawa, kolejna sosna. Tu wycięta ta w tym miejscu. Chociaż po bokach są wyznaczone takie drobniejsze. Ta tutaj została wycięta, podobnie tam następna, taka dosyć gruba sosna i też to samo, rosnąca w takim y, luzem, nie to że w zwarciu. Sosny, które rosną w takim właśnie luźnym zwarciu, są ładniejsze, mają korzystniejszą budowę, więc proszę bardzo, tutaj leśniczy uciął następną sosnę i dziura powstała w tym miejscu dość znaczna. Z boku był suszek, więc koło tego suszka wycięto świeżą sosnę. Dlaczego? Bo była ładna. I przejdźmy jeszcze kawałeczek dalej. Te wierzchołki widzę, że zostały pozabierane już, nie ma ich, bo zostały pozabierane, ale to trzebież, którą leśniczy oczywiście swoim zwyczajem rozpoczął. On takich trzebieży i innych podobnych ma zawsze w lesie kilka. I tak w ciągu roku tnie trochę tu, trochę tu. Wiadomo, w mętnej wodzie ryby biorą, więc tutaj kolejna sprawa, gdzie sobie leśniczy wyciął piękniejszą, ładniejszą sosnę. Proszę zobaczyć, to tu nie trzeba wielkiej matematyki, żeby to spostrzec, co się dzieje. Ta sosna tu wycięta i tam taki parch, który został z boku. Wycięto tą ładniejszą. To nie trzeba specjalnego fachowca, eksperta, żeby wiedział, co tu się w tym lesie dzieje.
Ale co się działo z dębem, dzieje się z sosną i co z tego, że ja o tym mówię, jak moja mowa na nic się nie zdaje. No bo lepiej milczeć. I chodźmy dalej jeszcze. Coś tu może jeszcze znajdziemy, a może już nic. Kolejny pniak po sośnie. I teraz jeszcze, jeszcze jedno. Samo to, że te sosny są wycinane w sposób taki okazjonalny. Tutaj sztuka to nie jest po kolei, że idzie zul po kolei i pozyskuje. To nie jest trzebież, to jest chodzenie za co ładniejszymi sztukami po lesie. I inaczej tego nie można nazwać. Chodźmy dalej jeszcze, zobaczymy, co też tam tutaj się wydarzyło. Tu odcięło. O, proszę bardzo, to jest sosna, którą leśniczy wyznaczył do wycięcia. Z boku jest grubsza od niej. Tą wyznaczył do wycięcia, ale nie na potrzeb, na potrzeb owego kupca. Wycięto tą sosnę, tutaj, koło tego graba, żeby grabowi było lżej w życiu rosnąć. Tu już jest totalne, totalne draństwo, dziadostwo. Proszę bardzo, chociaż to prościuteńka sosna była, widać po tym odziemku, że prosta, ładna była. Tak działa leśniczy. Tak działa leśniczy na szkodę lasów państwowych, na szkodę nas wszystkich, którzy owych lasów właścicielami, choć może o tym nie wiemy, a jednak jesteśmy, bo jest to dobro ogólnonarodowe nas wszystkich, a nie leśniczego i kilku innych, którzy za owego leśniczego działalność odpowiadają. Chodźmy dalej. Tutaj wyciął leśniczy piękną, grubą sosnę koło samej drogi. Dziura w przestrzeni leśnej powstała taka. Ale obok była druga, którą wyznaczył do wycięcia. I tej nie wyciął, no bo ta jest cienka. Wyciął tą, która będzie ładniejsza. Przecież to jest jawna dywersja. To, jak mówiłem, działanie na szkodę lasu, na szkodę nas wszystkich. Leśniczy sobie tutaj poczyna jak chce, czując się bezkarnym, bo jest bezkarnym, bo robi co uważa, bo nikt mu w tym nie przeszkadza. Kolejna sosna, którą wycięto. Tutaj gruba. I tutaj za chwilę dalej następna. Też gruba sosna.
Takie odziemki, odrzynki pozostały. Po co te odrzynki zostały? No bo to drewno musiało być nieskazitelne, musiało być super drewnem. Więc leśniczy tak to sobie e, z tym poradził. Wyciął jak nieco piękniejsze drzewa. Ja uszedłem ponad pół wydzielenia. Znalazłem kilka uciętych, kilka pniach, pni odciętych sosnach. Ile sosen minowym, których leśniczy nie ściął. Trzebież dzisiaj wybiera co piękniejsze drzewa. Trzebież dzisiaj wybiera co piękniejsze dęby. Trzebież, na której wycina się drzewo na submisję. Proszę bardzo. Tutaj kolejna sosna. Nie tam w tamtym gąszczu, gdzie tych sosen rośnie kilka. Nie, wycięta jest ta, która rosła na absolutnej swobodzie. Też oczywiście jedna z grubszych. Jedna z grubszych sosen. Wszystkie są pora o średnicy znacznie ponad średnia. Tutaj. I kolejna. Tu w grabach. Komu ta sosna tutaj przeszkadzała? Jaki był powód jej wycięcia? Nikomu. Tu są tylko graby. I przestrzeń nad głową otwarta. To nie wiem, może piętnasta wcięta sosna. Tutaj z boku leśniczy, no daleko. Kawałek wyznaczył następny. Oczywiście nie wyciął, bo ta paskudna jest. To działanie na szkodę lasów, na szkodę nas wszystkich, a jedynie na pożytek leśniczemu, który to ma z tego korzyści. Wiadomo, że nie robi się tego społecznie dla pieniędzy. Kolejna sosna, którą leśniczy ściął. I tutaj kolejna sosna, którą ściął leśniczy na absolutnej, że tak powiem, swobodzie. Tutaj nic nie ma. Nic innego tu nie rośnie. Tu nie ma żadnego drzewa, któremu ta sosna by przeszkadzała. Tam rośnie sosna, proszę bardzo. Tu rośnie sosna z hubą. Tu, o, ta. Tej leśniczy nie wyciął. Wyciął tamtą kilka kroków dalej. Tą ładną. Dywersant, malwersant. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie to, co tu się dzieje, nie powinno mieć miejsca w żadnym leśnictwie, a jednak ma, bo jest, jak mówię, na to zgoda przełożonych. Leśniczemu nikt z tego tytułu nie robi żadnych problemów. Po prostu robi co chce i kiedy chce.